Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej słonecznej kuchni. Ja mam na imię Monika i za chwilę pokażę Wam przepis na pyszną sałatkę z ogórkami małosolnymi. Sałatka surówka ta jest naprawdę bardzo smaczna, szybka do zrobienia, niezwykle prosta, wymaga tylko kilku składników. Na pewno bardzo Wam posmakuje. Będzie to świetny dodatek do obiadów oraz jako przekąska, na przykład na kolację. Smakować będzie pysznie z młodymi ziemniaczkami, jakimś mięsnym dodatkiem. Na pewno posmakuje całej rodzinie. Ja Was serdecznie pozdrawiam, zachęcam bardzo do subskrypcji mojego kanału, komentowania. Przywitajcie się tutaj w sekcji komentarzy. Będzie mi bardzo miło. No i oczywiście, jeżeli przepis Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobał, to naciśnijcie łapkę w dół dwa razy. <laughs> Życzę Wam wspaniałego dnia, smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, kochani, sałatkę robi się bardzo szybko i prosto. Tutaj przygotowanych mam 6 ogórków małosolnych. Ogórki pokroję w plasterki. Plasterki o takiej grubości, jaka Wam odpowiada. Pokrojone ogórki przekładam do miseczki. Połówkę czerwonej cebuli pokroję w piórka. I również dodaję do miski. Tutaj również przygotowałam sobie 150 g pomidorków koktajlowych. Mogą to być Wasze ulubione pomidory malinowe lub każde inne. Pomidory kroję na pół lub w kostkę, jeżeli są większe. I pomidory również przekładam do miski. Mały pęczek koperku. Mały pęczek koperku posiekam.
Jeżeli koperek jest młody i łodyżki miękkie, możecie jak najbardziej również dodać do sałatki, tak aby nic się nie marnowało. I przekładam do miski z sałatką. Do sałatki następnie wcieram jeden ząbek czosnku, tak dla smaku, żeby go dobrze podbić. Sałatka już pachnie pięknie i na pewno smakuje świetnie, ale z dodatkiem czosnku będzie jeszcze lepsza, bardziej aromatyczna. Następnie sałatkę doprawiam do smaku solą i pieprzem. Ilość przypraw oczywiście według uznania. I już zupełnie na koniec do sałatki dodaję tak około 2 łyżek oliwy z oliwek. I sałatkę dobrze wymieszam. Pachnie cudownie. Taka sałatka to świetny dodatek do obiadu albo przekąska sama w sobie. Idealna na wiosenny lub letni obiad. Bardzo Wam ją polecam. I moja sałatka jest gotowa. Oczywiście jak każda sałatka najlepiej smakować będzie schłodzona. Ja tutaj jeszcze sałatkę przy Was spróbuję. Och, jak ja lubię ogórki małosolne. Wy na pewno też. Pyszna jest, naprawdę bardzo świeża. Schłodzona smakuje fantastycznie. Szczególnie w tak ciepły dzień jak dzisiejszy. Także zdecydowanie podajcie ją prosto z lodówki. Pycha.